W pierwszym zestawie pojawią się zadania z liczb naturalnych, całkowitych, z podzielności i również zadania tekstowe dotyczące właśnie tych zagadnień. Zachęcam do przypomnienia sobie jakichś tam podstawowych faktów z tych rzeczy, ale tu w razie jak będzie coś potrzebne, to w zadaniach też będziemy to przypominać. Więc ja od razu przechodzę do omówienia. W zadaniu pierwszym mamy po prostu jakieś działanie tak naprawdę do wykonania. Więc ja je pozwolę sobie przepisać. Oczywiście te kreski to jest wartość bezwzględna, więc przypomnijmy, że wartość bezwzględna to jest wartość tej liczby bez uwzględnienia znaku. Dlatego się nazywa bezwzględna, bo jest bez względu na znak. Czyli nie interesuje nas, czy jest na plusie, czy na minusie. Czyli chcemy pod względem wartości bezwzględnej chcemy utożsamiać liczby, które są przeciwnych znaków. Czyli szóstka powinna mieć taką samą wartość bezwzględną jak minus szóstka. No i szóstka bez uwzględnienia znaku to wciąż szóstka, a minus szóstka bez uwzględnienia znaku, no to też jest szóstka. Zabieramy ten znak. Geometrycznie też interpretuje się to jako odległość na osi od zera. Na przykład wartość bezwzględna z 6 to jest odległość szóstki od zera na osi liczbowej. No i ta odległość oczywiście wynosi 6. No i zauważmy, że odległość minus szóstki od zera również wynosi 6, bo odległość nie może być ujemna. Dlatego to też geometrycznie ma sens. Wszystko się tutaj zgadza. No dobra, no to żeby wiedzieć, jak opuszczać wartość bezwzględną, no to musimy wiedzieć, czy pod wartością bezwzględną mamy liczbę dodatnią, czy ujemną, więc pewnie najpierw trzeba by te działania w środku wartości bezwzględnych wykonać. No to 6 odjąć 3 to jest oczywiście 3, a minus 2 odjąć 5 to jest minus 7. No i teraz możemy opuścić wartości bezwzględne. Wartość bezwzględna z 3 to jest 3, a z minus 7 to jest 7. Znak tutaj minus był, więc przepisujemy go. No i 3 odjąć 7 to jest minus 4 oczywiście. No i to jest odpowiedź D. Koniec zadania. Dobrze, drugie. W biegu na 100 metrów startuje 625 zawodników. Bieżnia stadionu ma 5 torów i tylko zwycięzca każdego biegu przechodzi do kolejnej rundy, a wszyscy pozostali odpadają z dalszej rywalizacji. Najmniejsza liczba biegów konieczna do wyłonienia zwycięzcy zawodów to... No to tak, mamy 625 zawodników i oni mają się ścigać po 5 w jednym wyścigu, bo mamy 5 torów. No to pytanie, ile wyścigów w pierwszej rundzie będzie? No oczywiście 625 podzielić na 5. No i jak się to policzy, to jest oczywiście 125, więc stąd otrzymujemy 125 wyścigów. I teraz z każdego wyścigu jedna osoba tylko przechodzi dalej, więc zostało nam 125 osób. I teraz te osoby znowu muszę podzielić na 5, bo w jednym wyścigu bierze udział 5 osób.
No i to jest oczywiście 25, więc mamy 25 kolejnych wyścigów. Znowu 25 osób przechodzi do kolejnej rundy, więc rozdzielamy je na 5. No to jest 5 i mamy 5 kolejnych wyścigów. No i skoro zostało 5 osób, no to właśnie te 5 osób bierze udział w takim finałowym wyścigu, więc to jest jeden wyścig i tyle. No i teraz tylko trzeba dodać, ile tych wyścigów łącznie było. No myślę, że to nie jest bardzo trudne, żeby policzyć, to jest 156. No i taka odpowiedź oczywiście jest. A. Dobrze. To teraz zadanie trzecie. Ostatnią cyfrą liczby jest. Dobra. Ogólnie zagadnienie gdzieś tam szukania ostatniej cyfry to jest takie, które się pojawia od czasu do czasu, więc może warto trochę o tym powiedzieć, nawet zapominając chwilowo o tym zadaniu. Co wpływa tak naprawdę na ostatnią cyfrę liczby, jak powiedzmy przy mnożeniu, bo tutaj mamy potęgowanie, no to potęgowanie to jest uogólnienie mnożenia. No to jak mnożymy przez siebie liczby, powiedzmy mam do pomnożenia coś takiego razy 384. I powiedzmy, że nie interesuje mnie wynik, tylko interesuje mnie ostatnia cyfra. Pytanie, czy ja muszę wykonywać jednak to mnożenie, żeby wiedzieć, jaka jest ostatnia cyfra. No okazuje się, że nie. Bo zobaczmy, że jeżeli jednak bym próbował to mnożyć w słupku, no to bym robił tak, 4 razy 2 jest 8, później bym czwórkę mnożył przez kolejne i coś tam otrzymywał, później ósemkę mnożyłbym przez kolejne cyfry i tutaj je wpisywał, no i później to samo z trójką i wpisywał je tutaj. I na końcu bym dodawał sobie te rzeczy. I zobaczmy, że w tej kolumnie ostatniej, czyli właśnie w miejscu cyfry jedności, jest tylko jedna cyfra, tylko ta ósemka, która powstała z mnożenia ostatniej cyfry jednej liczby i ostatniej cyfry drugiej liczby. No i tyle. I w taki sposób otrzymujemy właśnie ostatnią cyfrę. Przy mnożeniu wystarczy pomnożyć ostatnie cyfry. Przy dodawaniu, aha, jeszcze tylko powiedzmy, że na przykład jakby było 69, powiedzmy razy 75, to oczywiście wykonujemy 9 razy 5, to jest 45. I to nie oznacza, że ostatnie dwie cyfry będą 45, bo zobaczmy, że na przedostatnią cyfrę już ma wpływ więcej rzeczy. Więc nie wiemy, że 45 są ostatnie dwie cyfry, ale wiemy na pewno, że piątka wtedy będzie ostatnią cyfrą. A jakby było w dodawaniu? No w dodawaniu jeszcze łatwiej, bo jak dodajemy w słupku, powiedzmy jakbyśmy musieli to dodawać, no to wtedy oczywiście po prostu się dodaje kolumnami, tak? Więc 2 plus 4 to jest 6 i tyle. I nic więcej mnie nie interesuje, co tam jest. Czyli gdybym miał dodać, no to wtedy dodaję sobie dwie ostatnie cyfry. No i tyle. I tak naprawdę nic więcej nie trzeba wiedzieć, jeśli chodzi o tam szukanie ostatniej cyfry. W potęgach właśnie pojawi się tylko jedna rzecz, nad którą trzeba się zastanowić. No bo właśnie, co z tego, że wiemy to, co powiedziałem, skoro mamy pomnożyć przez siebie aż 2019 dwójek? No to nie wydaje się takie banalne.
Ale może jest tak, że skoro będziemy cały czas mnożyć tak naprawdę liczbę przez 2, czyli jej ostatnia cyfra to będzie ostatnia cyfra pomnożona przez 2, no to wreszcie te cyfry muszą się powtarzać. I pytanie, czy się będą powtarzać w sposób cykliczny. No zauważmy, no policzmy parę pierwszych potęg. To są na tyle przyjemne obliczenia, że tam się nie namęczymy zbytnio. No i możemy zobaczyć, że no oczywiście te cyfry będą się powtarzać. 2, 4, 8, 6, 2, 4, później znowu było 128, 256, czyli oczywiście cały czas będzie się powtarzać 2, 4, 8, 6. I teraz pytanie tylko, w którym miejscu byłaby liczba 2019, wykładnik potęgi 2019. No to na różne sposoby można to znaleźć. Jednym z nich jest na przykład tak, że ten cykl ma cztery cyfry w sobie, 2, 4, 8, 6. Więc można wykonać dzielenie 2019 podzielić na 4, żeby się dowiedzieć, ile tych cykli pełnych było i tak naprawdę nie interesuje nas, ile ich było, ale właśnie czy zostaje jakaś reszta. No to zobaczmy, obliczmy 2019 podzielić na 4, no to tu nawet nie trzeba tego pisemnie wykonywać, można wynik zgadnąć, że to jest ile? 504, tak? Bo to jest 2016 i wtedy to by było 2016, czyli mamy reszty 3 zostaje. I teraz co to nam mówi, że skoro było 504 pełnych cykli, to te pełne cykle to by były te, które mają tutaj wielokrotność czwórki. Tak, bo wielokrotności czwórki mają ostatnią cyfrę 6. Więc skoro została nam reszta 3, no to musimy pójść o 3 miejsca w dół. Czyli jedno miejsce to jest dwójka, drugie miejsce to jest czwórka, trzecie miejsce to jest ósemka. Tak, czyli ósemka, trzecia z kolei potęga to jest ta, która będzie miała tę samą ostatnią cyfrę co 2 do 2019, czyli 8. I ogólnie z potęgami zazwyczaj tak się to bada. No chyba że da się łatwiej, bo jak są przyjemne potęgi, to łatwiejsze trochę, no to jest. No ale tu trzeba było tak. Dobra. Zadanie czwarte. No co tu mamy? Spośród 30 uczniów pewnej klasy 15 zna język angielski, 10 zna język niemiecki, a 6 nie zna żadnego z tych języków. I pytanie, ilu uczniów zna jednocześnie język angielski i niemiecki? Myślę, że to nie jest bardzo trudne, każdy tam może sobie jakoś to w głowie samemu ułożyć. Ja to przedstawię może obrazkowo, w razie jak ktoś do tego nie doszedł. Tak powiedzmy mamy angielski, niemiecki, tu jest 15 osób, tu jest 10.
Tu specjalnie narysowałem takie zazębienie, dlatego że właśnie być może są, a tutaj wiemy, że będą osoby, które mówią i w tym, i w tym języku. Ale poza tymi dwoma kółkami mamy trzeci jeszcze kawałek, że to są osoby, które nie mówią w żadnym języku. I to by było 6 osób. Skoro wszystkich osób było 30, to jak wyrzucę te 6 osób, które nie mówią w żadnym języku, no to zostaje mi 24 osoby. No i teraz, skoro angielski, niemiecki tutaj jak dodamy, to wychodzi 25 osób, no to, a mamy 24, no to w tej części wspólnej musi być jedna osoba. I to ta jedna osoba mówi w obu językach. I tyle. I to jest odpowiedź, że jedna osoba na pewno mówi w tych dwóch językach i nie więcej, nie mniej. Dobra, więc tyle. To nie było chyba straszne zadanie. Zadanie piąte. Cyfrą jedności liczby, no takiej, która jest tu podana, jest. No to już mówiliśmy o cyfrze jedności, jak badać cyfrę jedności, czyli ostatnią cyfrę po prostu. Tutaj są w miarę łatwe potęgi, no bo 10 do 15, no to myślę, że każdy jest w stanie wywnioskować, że to jest 1 i 15 zer, na końcu musi być 0. 9 do 11, no może to będzie najtrudniejsze, no to zastanówmy się po kolei, jakby to było. Parę pierwszych potęg policzmy. No to 9 do pierwszej to jest 9, 9 do drugiej to jest 9 razy 9, czyli 81. No i tutaj byśmy mieli 81 razy 9, no to jeszcze od biedy da się policzyć, to jest chyba 7, 2, 9. Ale nawet nie musimy tego liczyć, bo nas interesuje i tak ostatnia cyfra, więc wiemy, że 1 razy 9. No i teraz zauważmy, że musiałbym mnożyć to znowu razy 9, no to bym miał coś, coś, coś i na końcu jedynka, bo 9 razy 9 to jest 81. No i widać, że na zmianę będzie się jako ostatnia cyfra powtarzać 9, 1, 9, 1, 9, 1. Teraz pytanie, kiedy jest 9, kiedy jest 1. Jeżeli wykładnik potęgi jest nieparzysty, to jest dziewiątka, a jeżeli wykładnik jest parzysty, to jest jedynka. Skoro 9 do 11 to mamy 11, czyli wykładnik nieparzysty, no to na końcu musi być na pewno dziewiątka. Dobra, no i jeszcze zastanówmy się 5 do 12, jaką ma ostatnią cyfrę 5 do 12, no to mamy 5 razy 5 razy 5 razy 5, więc tu cały czas będzie piątka, tak? 5 razy 5 to jest 25, razy 5 to 125 i tak dalej. Czyli na pewno piątka. I teraz my mamy te liczby dodać, czyli mamy do siebie dodać liczbę taką, 1 i tyle zer, później coś tam, coś tam 9 i coś tam, coś tam 5, tak? Więc jakbyśmy dodawali to w słupku, to widać, że na pewno na końcu musi być 4, bo 9 plus 5 to jest 14. I to jest odpowiedź na zadanie. Dobra. No to zadanie szóste.
Znak oznaczający odejmowanie po raz pierwszy pojawił się prawdopodobnie w książce w 1489 roku, który zapis rzymski pokazuje tę datę. No, nic trudnego, po prostu trzeba znać, jak się zapisuje liczby rzymskie, liczby w systemie rzymskim, no to 1000, przypominam, że to był M, później musimy zrobić 400, to musi być tak jakby 500 odjąć 100, czyli daje się stówkę przed 500, tak, czyli CD, bo C to jest stuwa, D to jest 500, później 80, 80 to jest 50 i 3 dziesiątki i jeszcze 9, no to jest 10 i odjąć 1, więc jedynka przed dziesiątką i tyle. No i gdzieś taka odpowiedź musi być na pewno. M, C, D, L, no to chyba to D to jest to, co ma być. Tak, zdaje się, że to jest dobra odpowiedź. D. Dobra, no i zadanie siódme zobaczmy. No zadanie siódme jest takie na pierwszy rzut oka niebanalne, bo w sumie dodajemy cztery liczby, które mają taki sam wykładnik. Wydawałoby się, że da się coś z tym zrobić, ale podpowiem już, że się nie da, bo nie ma własności potęg oczywiście żadnych na dodawanie. Jeżeli by było ta sama podstawa również, to coś tam można by kombinować, ale tutaj no, nie za bardzo się da, więc no oczywiście pierwsza metoda to jest policzyć na piechotę każdą z tych potęg, dodać i sprawdzić, której z tych potęg będzie równa. Ale można też inaczej, bo tak naprawdę, żeby liczby były równe, to na pewno muszą mieć taką samą ostatnią cyfrę. To może udałoby się zbadać, jaka jest ostatnia cyfra i zobaczyć, że tylko jedna z tych czterech podanych liczb ma taką samą ostatnią cyfrę, więc to musi być to. No i tyle. No to ostatnia cyfra 11 do trzeciej to jest 1. Ja już nie będę omawiał dlaczego, tam wcześniej można sobie posłuchać. Tutaj by było 8, tu by było 3 razy 3 razy 3 to jest 27, czyli 7 i tutaj 64, czyli 4. Jak dodamy do siebie, no to mamy, ile to jest? 15, 16, 20. Czyli ostatnia cyfra to jest 0. I widać, że z tych czterech liczb też łatwo zbadać, że tylko liczba C, czyli 20 do trzeciej, ma ostatnią cyfrę równą 0. No, dobrze. No i to tyle na ten pierwszy filmik.